Czas zapinać pasy, bo Grand Prix Australii przeszło do historii jako jedno z najbardziej intensywnych widowisk sezonu. Na legendarnym torze Albert Park nie było miejsca na błąd. Dynamiczny, ciasny, wymagający, ale to właśnie tutaj Tomasz Białkowski z Red Bulla pokazał pełnię swojego talentu. Choć rywale deptali mu po piętach, to właśnie on udowodnił, że potrafi zachować chłodną głowę i wykręcić maksimum. Zwycięstwo wywalczone w naprawdę wielkim stylu. Tuż za nim jego zespołowy kolega Wojtek Skrzypek, który znów melduje się na podium. Drugi stopień to nagroda za absolutnie fantastyczny występ i pokaz konsekwencji w najczystszej postaci. A podium zamyka nie kto inny jak Filip Frączak z Ferrari. Ten człowiek wie, jak walczyć i jak dowozić wynik mimo nieprzewidywalnej końcówki wyścigu. To był jeden z tych wyścigów, gdzie od startu do mety emocje nie schodziły poniżej czerwonej kreski. Walka koło w koło, śmiałe manewry, strategia, wszystko się tu zgrało. Ale nie zwalniamy, bo przed nami nocna magia Singapuru, gdzie błysk reflektorów odbija się w mokrym asfalcie, a każdy zakręt to pułapka. Już w 13. rundzie sezonu szóstego splitu pierwszego szykuje się kolejny rozdział tego niesamowitego sezonu. Bądź z nami na live! Przeżyj to na własne oczy. World League of Players nie bierze jeńców.